Darz Burz.
Darz Burz.
Witamy Was z namibijskiej ziemi. Jesteśmy na łowisku. Notabene nagrywamy początek pierwszego materiału. Nagrywamy, moi drodzy, na koniec polowania. Jesteśmy w ostatnim dniu naszego polowania. Jeszcze wychodzimy dzisiaj po południu, dlatego że to była decyzja moja, że nagrywamy w ten sposób, żeby wiedzieć, o czym mamy mówić i mniej więcej Was przygotować do tego, co będziecie mogli zobaczyć. To, co oglądacie teraz, oczywiście oglądacie na YouTubie, natomiast całą resztę obejrzycie tutaj, na Wildcastie. Tu będzie więcej materiałów, zdecydowanie. Tak zaplanowaliśmy z Michałem wspólnie, że zrobimy na YouTube'a dwa odcinki, natomiast cała reszta, a tego materiału jest bardzo dużo, od razu wam mogę powiedzieć, że i bardzo dobry materiał, jest nagrany na Wildcasta.
I bardzo dobry.
Myślę, że będziecie mogli zobaczyć masę zwierza, masę strzałów, łowisko zupełnie inne. Na Sudeckiej widzieliście do tej pory polowanie w Afryce w miesiącach, głównie w czerwcu, kiedy tutaj jest zima.
Tak, suchych. A teraz mamy bardzo obfite opady deszczu, przez to łowisko jest całkowicie inne, bardzo trudne polowanie i nie widać tak jakby całego potencjału i możliwości, które to łowisko posiada, ponieważ jest trudno tą zwierzynę jednak teraz ją spotkać i trudne jest polowanie.
Tak. Zupełnie polowanie jest inne, tak jak Eryk powiedział, polowanie jest trudne, natomiast polujemy w terenach, gdzie trawy są bardzo wysokie. Będąc tutaj w miesiącu czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, tutaj macie już w ogóle tych traw nie ma, jest pora sucha. Natomiast ja pierwszy raz jestem w okresie pory mokrej, czyli tutaj mamy okres, bo to jest tak naprawdę tutaj okres jesieni.
Tak. No, końcówka pory deszczowej teraz jesteśmy.
Tutaj mamy jesień. Tak. Tutaj mamy trawy bardzo wysokie, czyli wszelkiego rodzaju polowania na zwierzęta małe, typu guziec, steenbok, duiker, są trudne. Natomiast jeżeli chodzi, ale nie będę Wam zdradzał więcej, jeżeli chodzi o polowanie na antylopy gnu czy na zebry, zobaczycie, że tej zwierzyny naprawdę widać niewiele, bo ta trawa sięga często, gęsto powyżej pasa. Natomiast to jest zupełnie inny odbiór samej przyrody, dlatego że my możemy zaobserwować tu masę fauny, przede wszystkim i ptaków, i krokodyli. Na Wildcastie zobaczycie i hipopotama, no zobaczycie materiału naprawdę, naprawdę dużo.
Tak, tylko hipocio jest jeszcze z innego terenu.
A to powiesz teraz? No możesz...
Tak, bo to jest na hipopotama polowaliśmy na terenie na Caprivi. Osoby, które już polowały w Afryce, Więcej jak jeden raz to powinni znać ten teren i tam polowanie jest całkowicie inne. To jest, zobaczycie
Ale nie będziemy mówić. Zobaczycie wszystko na Wildcastie, dlatego że mamy tam taki materiał nagrany, że no ja po prostu, jak Michał mi pokazywał urywki, sam specjalnie nie chciałem zobaczyć całego, dlatego że poczekamy, aż on to ładnie sklei i złoży, bo materiał wyszedł kozak.
prawdziwą Afrykę. Tam zobaczycie z polowania na hipopotama. Tak? Tam jest prawdziwa Afryka i polowanie całkowicie inne niż te, które mamy tutaj. Też trudne warunki, bo tam też oczywiście pora deszczowa się kończy i wysokie trawy i to będzie i woda, i wszędzie woda.
I woda. Natomiast tutaj jesteśmy w miejscu, moi drodzy, gdzie samo łowisko jest bardzo, bardzo duże. Natomiast polowaliśmy w łowiskach kilku. Natomiast od razu Wam mogę powiedzieć, że mimo że to jest, my to główne łowisko, które mamy, ono ma ile? 10 tysięcy?
13 tysięcy hektarów.
13 tysięcy. To naprawdę jest co robić. Polowanie wyczerpujące, ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że tego zwierza tu jest moc i w trakcie jednego podchodu, nie chcę Wam zdradzać, tak? Bo w tym momencie, jak będziemy montowali ten pierwszy odcinek na YouTubie, to Michał zrobi to w ten sposób, że wrzuci Wam kilka ujęć. On tu stoi za kamerą, więc on teraz słucha, co będzie robił. Więc wrzuci Wam kilka ujęć z tych podchodów naszych, bo trzeba było i się czołgać, trzeba było i na czterech chodzić. Natomiast chciałbym, żebyście zobaczyli, że to wcale nie jest takie łatwe, mimo że teren jest terenem ogrodzonym, ale przypominam, 13 tysięcy hektarów bez dróg, bez linii kolejowych, bez wiosek, bez miejscowości, sam busz. Sam busz.
I to ogrodzenie też nie jest do końca takim ogrodzeniem, jakby, że jest do końca szczelne, bo nawet na niektórych nagraniach, nie wiem czy mamy, ale mamy chyba Red Hartbeesty pokazane, jak cała chmara sobie przechodzi pod górą, to tak jakby te ogrodzenia, jeżeli są wysokie płoty elektryczne, oczywiście to zwierzyna nie przejdzie, ale tak jak tutaj mamy, jest dużo farm, że jest jedna koło drugiej i przede wszystkim są te farmy, gdzie mają krowy. To tam mają niskie ogrodzenie, żeby krowy nie przechodziły, ale wszystkie antylopy, dla nich nie jest to żaden problem. No i jest rodzynek jeden, mamy predatora.
Tak, mamy Predatora, tak, mamy strzelonego. Zobaczycie, to zobaczycie na YouTubie, ponieważ mamy dużo fajnych nagrań z termowizji, więc postanowiłem, że ten odcinek zrobimy jakby na YouTubie. Resztę zobaczycie na Wildcastie. Natomiast co? No zobaczycie też całą lodżę tutaj, którą Michał ładnie ograł. Zobaczycie ją z góry, zobaczycie ją jakby, zobaczycie pokoje. Więc to jest w pierwszym odcinku, który ma Was zachęcić do tego, żebyście na Wildcasta weszli i zobaczyli resztę. I no też nie ukrywamy z Erykiem, że planujemy na tego Wildcasta wrzucać dużo materiałów gdzieś tam wyjazdowych. Już mamy cały rok tak mocno poplanowany. Ja powiedziałbym nawet, że za mocno.
No, damy radę, damy radę, damy radę.
<laughs> Nie wiem, czy... Nie obiecuj, bo chyba nie damy rady. Natomiast Afryka, ja Wam powiem tak, no wy wiecie, że większość, ja zdaję sobie sprawę, że większość osób do tej Afryki jest nastawione, może nie większość, ale część widzów jest nastawiona trochę negatywnie, natomiast ja uważam, Że te osoby, które są nastawione negatywnie, nigdy tu nie były i nie zobaczyły, jak to wygląda, więc staramy się Wam to pokazać naturalnie, jak to jest. Natomiast ja jestem w Afryce zakochany. Ja w momencie, kiedy ten samolot już tu ląduje i jestem na tym czarnym lądzie, to ja wiem, że to już jest to. No i naprawdę żałuję, mimo że mamy bardzo duże problemy z powrotem. Bardzo duże.
O, przez strajki teraz obecnie.
Tak, tak, obecnie jest tak.
No, porozbijane zostały loty, wylatujemy niektórzy wcześniej, niektórzy później. Niektórzy zostają 2 dni na Frankfurcie.
Tak, no nie niektórzy, no ja.
Tak, no.
<laughs> Także musimy sobie radzić z powrotem, natomiast powiem Wam, że sama Afryka jest wręcz, no ja jestem zakochany. Pozdrowienia też do Tomka Szybiaka, który upolował po <laughs> 10 latach polowania, upolował mega wielkiego kota, strzelił lamparta, strzelił go dokładnie przedwczoraj, więc mamy z nim kontakt. Spotkaliśmy się zupełnie przypadkowo w Windhoeku na lotnisku.
Tak, na lotnisku. No.
Tak, przyleciał tym samym lotem. Tomek mówi, że przylatuje piąty raz z rzędu, żeby strzelić lamparta, więc zobaczcie, jakie to jest łatwe. Przylatuje się piąty raz z rzędu na 10 dni i to takie proste, nie?
I jemu się ogólnie szybko dość udało. Miał dość dużo, dużo szczęścia przy tym polowaniu, że na samym początku mu to święty Hubert podarzył.
Tak. Tak, ale w każdym bądź razie 5 razy do Afryki zapolował, przylatywał więcej, ale 5 razy
Typowo na to polowanie.
typowo na to polowanie i za piątym razem dopiero lamparta strzelił.
A nie wiem, czy to nie było w ogóle na tą samą farmę.
A tego to nie wiem.
Czy to nie było to samo miejsce, bo...
Być może miał tam upatrzonego jednego, ale strzelił wielkiego kota, ogromnego.
Tak. Ogromnego kota. No.
Więc powiem Wam, że zobaczycie kilka urywków z polowania, zobaczycie całą lodżę i w dalszej części materiału zaprosimy tu na moje miejsce, zaprosimy Johana, który jest jakby bossem, szefem łowiska, z którym współpracuje Eryk. I Eryk z nim porozmawia ze względu na to, że to będzie rozmowa w języku angielskim i poopowiada Wam trochę o polowaniu w Namibii. Ono jest zupełnie inne niż w RPA, może nie zupełnie, ale różni się. I chciałbym, żeby Eryk, tak, na co polujemy, tak.
No, o regułach, o tym, na jakiej podstawie są wydawane, powiedzmy, kiedy może być PH-em, kiedy może być do big game'ów, jakie musi mieć doświadczenie i tak dalej, i tak dalej. Żeby trochę przekazać tych informacji już stricte typowo już z Namibii, jakie są reguły.
Także teraz poczekamy na Johana, zaraz tutaj Johan zamieni się z moim miejscem i Eryk z nim porozmawia. Także co, zapraszam Was na krótką streszczenie tego, co się tutaj działo przez ostatnie 8 dni. Zobaczycie naprawdę fajny materiał. Grupa była świetna, naprawdę. Grupa myśli.
Niektórzy z kolegów byli pierwszy raz i powiedzieli, że nie ostatni.
Tak. Niektórzy...
I też się zakochali w Afryce.
Tak, tak. Ja jestem czwarty i też nie ostatni. Czwarty czy piąty mi się? Czwarty. I też nie ostatni, więc na pewno do Afryki wrócę. Już mamy termin zabukowany, jakby ktoś chciał z Was. Między 10 a 20 kwietnia, tylko to trzeba tutaj z tym panem się kontaktować.
To już będzie chyba będzie już ciężko z tego, co mówiłeś, na ten termin.
Tak, tak.
Październik jeszcze coś jest, ale mamy w październiku robimy akurat gatunki z Wielkiej Piątki. Między innymi też będziemy z powrotem na Caprivi, na tym terenie, który jest naprawdę przepiękny, zobaczycie w materiale, ale mamy też termin październikowy, jeżeli chodzi czy to small game, czy na Wielką Piątkę.
No to słuchajcie, zapraszamy na targi do Poznania. Zapraszamy na targi do Poznania, do Poznania i do Krakowa. <laughs> Więc Zobaczycie ten odcinek przed targami w Poznaniu, no i na pewno przed targami w Krakowie.
We got something? Okay.
O, chłopaki wracają, bo już tutaj Janek idzie z François.
Bo to też można pokazać, jakie tutaj jest reguła, jeżeli...
A to jest nagrane.
A, jest nagrane, okej, dobra.
Jest nagrane.
Tylko że to będzie na Wildcastie.
Na webcaście będzie.
Okej.
W każdym bądź razie zobaczycie odcinek przed Poznaniem i przed Krakowem. I zobaczycie odcinek, jak będziecie zainteresowani, to zapraszamy na stoisko Sudeckiej, obok będzie Irbis. W Krakowie będziemy razem, więc jeżeli ktoś będzie chciał sobie polecieć na polowanie nie tylko do Afryki, ale mamy różne tematy, to nie pisać do mnie od razu, bo mówię, nie piszcie do mnie, bo ja się na tym nie zajmuję i tak dalej. Jak ta dziewczyna, Natalia, tak u Ciebie z biura? Czy jak?
Natalka, tak, Natalka.
Ogarnięta dziewczyna, ale możecie do tego pana dzwonić, numer wam się ukaże teraz.
Albo do Ani, Ania też ogarnięta.
Tak? Do Ania też ogarnięta, ale numer się wam ukaże teraz, będziecie mieli tu wyświetlony, będziecie mieli dwa numery telefonu, możecie dzwonić i pytać. Natomiast jeżeli chcecie pogadać, to zapraszamy Was na targi do Poznania, na stoisko i do Krakowa, będziemy tam razem. No i mam nadzieję, że gdzieś tam razem sobie zapolujemy.
No my nie raz jeszcze.
No my na pewno nie raz. Także w każdym bądź razie czekamy na Johana, następna ekipa zjeżdża. Misiu, przekręć, pokaż, jak to się dzieje, pokaż.
No chłopacy wrócili, kolejna grupa i z tego co słyszymy mają coś pozyskane.
Szymon, pomachaj do kamery. <laughs> Co strzeliłeś? Zyga strzelił niebieskiego gnu, czyli dzisiaj 3 padły.
Dzisiaj trzy.
Tak.
Czwarty w poszukiwaniu.
Czwarty jest w poszukiwaniach, tak. Także widzicie, zjechała kolejna ekipa, dosyć późno zjechali, a kolega Zygmunt strzelił niebieskiego gnu, ja dzisiaj też mi się udało polować niebieskiego gnu, zobaczycie na Wildcastie.
Olo strzelił niebieskiego gnu dzisiaj?
I Olo strzelił niebieskiego gnu, także...
Tak. I Olo.
I też nagrane.
I też jest mam nagrane.
I też nagrałem, tak. Więc ogólnie fajnie. No i co? I teraz w tym momencie zapraszamy Was na pogawędkę z Johanem. Johan przyjdzie, szef farmy, i już tutaj z Erykiem przedstawi Wam, jeżeli chcecie wiedzieć szczegóły polowania w Namibii, no to nikt Wam lepiej nie powie jak sam Johan.
Tak jest.
Cisza na planie!
<laughs>
Akcja!
Jest z nami Johan, właściciel farmy. Opowiemy Wam trochę o regułach, zasadach, które są w Namibii odnośnie polowań, odnośnie kiedy można polować, od kiedy można mieć broń i takie rzeczy, które na pewno Was interesują. Could you say about the when you can have a weapon and when you can, what the age you can start the hunting in Namibia?
So basically for the foreigners, when they start coming hunting in Namibia, you must be having a gun license.
Yep.
So normally what we do is we say everybody that's older than 21 is allowed to hunt in Namibia.
Okay.
With a valid gun license and a valid hunting permit that is from our Ministry of Environment and Tourism.
Okay, but you must be 21 to start, then after the 21, or if you are 21, you can start the hunting.
Yes.
Okay, and then you can hunting on your own property, or you can buy the license in some farm.
Yes, basically then you can hunt everywhere in Namibia where you have a valid license, hunting permit license.
Okay, and if someone wants to be a PH, first he must be a PH for the small game, and then he can pass the exam, or he must be like a, what the hunter must do to be a PH first for the small game.
So basically there's a few categories.
Okay.
Firstly is that you can go and write directly your examinations, meaning that you don't need to go to a safari operator and do 2-year practical examination with him, and that is hunting guide. As when you pass your hunting guide, then after 2.5 years or 12 hunters that you have taken out in 1 year, then you can basically automatically go up to a master hunting guide.
Okay, but you got some reyes to do it, or you must make the picture, or someone must sign it that it happens
No, no, with a hunting guide and with a master hunting guide, it's not really necessary. Only when you want to become a professional hunter from day one, then you have to be registered with a company outfitter, and you have to do 2 years practical on the farm.
on the farm.
And of course, you have to write a letter to our Ministry of Environment and Tourism, informing them to say that this specific person with the ID number has started this year as an apprentice under your company to write in 2 years' time a PH license.
And then the PH, what the practice he must got to be a PH for the big game.
Well, for the big game, after you first have to become a professional hunter, and after that you have to do practical, again, with an outfitter that is in a dangerous game hunting area, basically with some hippo, buffalo, elephant, lion experiences, and that outfitter has to write a formal letter explaining that he thinks you are good enough to be able to, yes, and then the government will allow you to write the examination on the big game.
To be a big. Mm-hmm.
So the whole process of becoming from a PH to a big game can take you most probably up to 5 years. So every time when you go and write an examination, there is 3 papers that you need to do. That's game, trophies, and legislation that you have to do. And on each category of each license, like hunting guide, PH, and big game, you have different percentages that you have to get to pass. So if you fail one of those 3 subjects, One. Then you have to rewrite it the next year. So they only do an examination once, One time in a year.
One time in a year. Okay.
So if you have bad luck and you fail each year a paper, an examination, it takes you 3 years just to become a hunting guide.
Could you tell me, because many times when we drive with your PH and also with you, then you say, okay, they are the red hartebeest or doesn't matter which animal that we want to hunt, and you say, no, it's too young, it's too small, too young. That means they, all of the PH, they must also know the age which is correct to shoot, which is the trophy animal.
Yes. So that's coming from experience. Most of the PHs in the country always know what they want to do from a young age. So they start getting the experience either with family members that is having a hunting operation, or some of them ask outfitters if it's possible for them, most probably in school holidays when they're still in school and they want to become a PH. So they start learning from a young age and going out, and we try to explain to them what is big, what is young, what is old, and what is in its prime time. So then that's where they get their practical experience, and which is for us very important.
Because you don't have the rules like we got in Poland, and there is some kind of animals that the trophy animal which are selective and not selective. Because in Poland the animal, they are selective because of the age and because of the how the trophy looks. But you got in Namibia only the age is that it's good or not too good to shoot?
I think there is a difference between that, meaning that a lot of outfitters having their own rules on that.
Okay.
Specifically with us, we try to shoot and all the old animals where trophy hunting is about, and try to leave your animals which is in their prime for breeding, and also most of the time the good quality of horns to leave them in the herd to take it further on.
Only the old animals. Okay. Then I think that everyone will understand what we say so far. Then can we talk a little bit more on your farm? We already say when we talk with the Kamil that the farm is like now, the one place where we was hunting is like a 30,000 hectare now.
Yes.
But you want to make it bigger and bigger each year. And also when you start you're making your farm and hunting on the small game on this property, because it was before only the PH for the big game, and then you start making and helping your father with this farm, yes?
Yes. So basically I started from school, hunting for my father, and then after school went studying, went different routes, and after studying I decided to start doing my big game license.
which I finished, and I went into the big game sector, where I went on hunting in the big game. And unfortunately, as my father passed away in 2021, I was the one that was able to take over this hunting area, and went on then basically just with the plains game hunting.
This farm. And what you like most? Big game or the place game?
If you do big game, sooner or later you miss the challenges of what plains game can give you. And if you do again too much plains game, you miss the challenging stuff about the big game again.
In the big game.
So a bit of both worlds. I think if you can do them, mix them, I think it's a good combination.
Okay, and so you can still do it, like we do it on that trip.
Yes. Yes.
We got the opportunity to hunt the hippo on the one of the best places in Namibia, in Caprivi.
Yes, which is up in the Caprivi.
Yeah, we just said a little bit about this hunt.
Yeah.
Okay, then I think that we got all. We will like to see more people on that farm, because it's the hunt with you, and because we're hunting already like yeah, I think 3 years on that in this place with you.
Yes.
This time of the year we got, like we say before with the Kamil, not so easy hunt because of the grass, but only always when we say the grass is high, then I saw the smile on your face because you are really happy of the grass.
Yes, because Namibia is quite a dry, arid country. We have our good raining seasons like this year.
Yeah,
And as I told you, one of the reasons is to make the area bigger up to 40,000 hectares, is to improve a bit on everything and make it more comfortable.
but all of our group, they are super happy on that hunt.
I'm very happy.
Thank you very much and see you in October.
Pleasure. Thank you.
Darz bur, darz burz.
<laughs> That was. <laughs>